Siemano, słuchajcie, muszę to dla Was nagrać, bo to, co zrobiło Kawasaki, to naprawdę niezłą bombę zrzucili tak naprawdę. Zrobili coś naprawdę grubego. Powiem tak, wypuścili nową UTV-kę Kawasaki Teryx o oznaczeniu H2. Jest to nie byle jaka UTV-ka, bo to jest pierwsza UTV-ka na świecie z superchargerem. Tak, kochani, supercharger tam jest. <clears throat> Więc mówimy tutaj w tym momencie o najmocniejszym sprzęcie. Jak wiecie, do tej pory w świecie najmocniejszych sprzętów w UTV-kach mieliśmy tak naprawdę Polarisa RZR-a, Pro Era oraz Mavericka R-kę. No to teraz mamy Kawasaki. I teraz właśnie to jest dobre, bo mamy teraz Kawasaki, weszło na scenę i to z niezłym przytupem. Więc zapnijcie pasy i rozłożymy to na czynniki pierwsze, co tam jest takiego wspaniałego, że tak się zachwycam. Więc oglądajcie dalej.
Soul. West clearance on H2.
Then again, yeah, I just drive the damn thing.
Would I do it again?
You bet.
Kawasaki wypuściło właśnie Teryxa w oznaczeniu H2, ale w dwóch wersjach. Na tą chwilę mamy Teryxa 4 oraz Teryxa 5. Co to oznacza? Teryx 4 to jest wersja czteroosobowa, a Teryx 5 to jest wersja pięcioosobowa. Co właśnie nowością, bo 5 osób jeszcze nie było w UTV-kach. Zawsze były 4 osoby, więc to już jest bardzo fajne rozwiązanie, szczególnie dla większych rodzin, gdzie w Stanach, no nie ma co ukrywać, duże rodziny są, więc zawsze 5 osób to 5 osób, a nie 4. Co dalej? Silnik. Silnik mamy pojemności 1000, nie 1000, 999 centymetrów. Ale, co jest ciekawe, nie jest to 3 cylindry, tylko są to 4 cylindry. I te 4 cylindry są doładowane superchargerem, czyli kompresorem. Moc jaką mamy, to mamy 250 koni mechanicznych i niecałe 200 Nm, dokładnie 198 Nm. Co to oznacza?
Najmocniejszą seryjnie produkowaną UTV-kę na świecie. I to kto? KAWASAKI. Więc naprawdę zrobili petardę. Co dalej? Słuchajcie, z ciekawostek, będą tam chyba kilka będzie wersji. Wersja Deluxe, czy ta najbogatsza, będzie miała już 10-calowego Garmina z nawigacją. Tak, 10 cali Garmin, czyli to, co z reguły w UTV-kach wszyscy zakładają za gruby hajs, to tam będzie już w standardzie fajnie wbudowane i tam będzie mieć wszystko. Wiadomo, Garmin ma nawigację, group ride, audio, pełny system sterowania całym pojazdem, więc to już mega robota. Jeśli chodzi o ceny, ceny w Stanach będą między 37 tysięcy dolarów a 43 tysiące dolarów, więc podobnie jak konkurencja właśnie jak czy Polaris, czy właśnie Can-Am. Słuchajcie, przejdźmy do takich bardziej technikaliów. Jeśli chodzi o te 250 koni, to jest właśnie bardzo ciekawe rozwiązania to są, bo to dla mnie po prostu ja lubię takie technikalia i mi się to bardzo podoba. 250 koni jest dostępne przy jakich obrotach, jak myślicie? Przy 9,5 tysiąca obrotów. Przy 9,5 tysiąca mamy 250 koni. Wow. Wow, czyli po prostu na samym szczycie mamy wow po prostu. Więc jak się zastanawiacie, skąd to się wzięło, jak to możliwe, że tak się wysoko to kręci. Słuchajcie, to jest silnik z KAWASAKI Ninja H2 o oznaczeniu H2. Oni wzięli po prostu silnik motocyklowy i dostosowali go po prostu pod offroad. Można? Można. Dlatego ten silnik jest wbrew pozorom bardzo kompaktowy, ogromnie mocno się wkręca i dzięki temu mogli wykorzystać i zamontować zamiast turbiny, żeby po prostu dużo miejsca nie zajmowało, jakieś spływy olejowe, kosmiczne, nie wiadomo co. Wykorzystali pierwszy raz kompresor, czyli sprężarkę mechaniczną. I teraz tak, jest to podłączone na wał przez przekładnię i teraz taka kompresor kręci się do 130 tysięcy obrotów na minutę. Kosmos, po prostu kosmos. Ale słuchajcie, najlepsze jest to, że moment obrotowy oraz krzywa, jeśli chodzi o przyrost mocy, to jest idealnie równa po prostu. Idealna jest ta krzywa. Petarda. Bo na przykład jeśli chodzi o moment obrotowy, to już jest, ma 198 momentu, to już jest dostępny przy 7250, czyli bardzo nisko. Wbrew pozorom mamy już pełen moment obrotowy i on to trzyma. Idealna po prostu charakterystyka, petarda po prostu, petarda rozwiązanie. Co dalej? Z ciekawostek, jak oni do tego osiągnęli? Słuchajcie, zastosowali po dwa wtryski na cylinder. Kurde, powiecie, po co dwa wtryski na cylinder? No właśnie po to, aby ten silnik po prostu mógł tak wysoko się wkręcać i można było po prostu go odpowiednio <laughs> dolewać benzyną. No to więc po prostu rewelacyjne. Następna rzecz, z ciekawostek, co zamontowali, to intercooler z wentylatorem. Jest z tyłu jest taki ogromny jest intercooler i jest wentylator i ten wentylator załącza się już przy 3200 obrotów, załącza się wentylator, że po prostu powietrze było idealnie schłodzone, zanim wpadnie do silnika.
Petarda. Następnie, co dalej? Cztery przepustnice są. Cztery przepustnice i one są chyba bardzo duże, z tego co pamiętam, nie pamiętam wymiaru, ale są bardzo duże, cztery przepustnice. Każda osobna na każdy cylinder, więc sterowanie po prostu petarda. Co dalej z ciekawostek? Mamy natryski na dęka tłoków. To już jest wiadomo, must have, żeby wiadomo, ciepło odprowadzać, petarda. Mamy sterowanie blow-offem, sterowanie nie jest mechaniczne, tylko po prostu elektroniczne, po to właśnie, żeby odpowiednio utrzymywać ciśnienie i tak dalej. Petarda, no po prostu rozwiązania to są petarda, jedna za drugim. Następnie mamy z przodu, mamy chłodnicę wody, ale nie jedną, a dwie chłodnice wody. Jedna przed drugą, po to, żeby ten sprzęt się nie przegrzewał. No kurde, no wiadomo, no macie ograniczoną przestrzeń, no to co zrobić? Wiadomo, możecie grubo robić grubą chłodnicę, ale ona szybko się może zawalić. No to lepiej zrobić dwie cienkie i fajnie będą szybko przechłodzone. Można, można, po prostu rewelacyjnie. Więc takich rzeczy tam jest jeszcze więcej, bo na przykład układ hamulcowy, tarcze hamulcowe są takie grube, praktycznie jak w aucie, bardzo grube są tarcze. Ten mój palec oczywiście. <laughs> Bardzo grube tarcze i mamy tam trzytłoczkowe hamulce, ogromne to naprawdę. I żeby założyć teraz koła, felgi, musi zastosować szesnastki, zastosować szesnastki koła, bo tak wielkie są po prostu już tarcze zamontowane. Więc tak, i koła, felgi już są oczywiście na beadlocku w standardzie. I to jest pierwsza UTV-ka, która wychodzi na największych oponach seryjnie. 33 cale jest w serii. 33 cale, więc ogrom. Więc mówię, takich smaczków tam jest pełno, pełno, naprawdę pełno. Jeśli chodzi, słuchajcie, przejdźmy tutaj jeszcze troszeczkę do wymiarów, bo wymiary jest bardzo fajnie, bo jest 74 cale. 74 cale, bardzo fajny wymiar, bo to jest wymiar standardowy, po prostu tak jak Polaris, RZR Pro i tak dalej. W Stanach jest bardzo ważny ten wymiar, ten szerokości, ponieważ to chodzi o przyczepy oraz trasy, jak oni mają te parki swoje, oni mają pod szerokości. Jeżeli masz za szeroki, no to też nie możesz wszędzie jeździć. I ta szerokość, petarda, bo to jest 188 cm, na przykład Maverick RK ma 198 cm, jest 10 cm szerszy, a to dużo robi, 10 cm to jest... O, jeszcze więcej to tyle. <laughs> Wiadomo, ile to jest 10 cm, panowie, nie? Tak czy siak, słuchajcie, no wymiar jest fajny, dobry wymiar, bo będzie się to dobrze trzymało. Długość jest 4,07 m, no wiadomo, jest to długi pojazd, bo to jest czteroosobowy. Mam nadzieję, że puszczą wersję dwuosobową, chciałbym ją zobaczyć, ale póki co nieźle. Jeśli o wagę, to jest waga w zależności od wersji, to jest między chyba 1039 a 1077, więc nie przekraczamy tony 100, więc nie jest źle z masą, patrząc, że to jest naprawdę kawał gabloty. Słuchajcie, to jest kawał gabloty, bo to jest 4 metry długości, ogromny silnik, ogromne koła i wszystko, więc grubo. I teraz tak, jeśli w zależności od wersji mamy też różne zawieszenie. Mamy zawieszenie oczywiście Foxa, Fox jest 3.0 w jednej i drugiej wersji, ale w wersji podstawowej mamy IBP, czyli tu mamy wtedy sterowanie tak jak w standardowych pojazdach, czyli na dole rebound, do góry ustawiamy twardość, miękkość przy szybkim i wolnym dobiciu. Ok. I dopiero potem przy tej droższej wersji mamy zupełnie coś innego, czyli po prostu mamy live shocki. No i te live shocki mamy, no to wiadomo, czyli komputer steruje, widzi, jak koła są w powietrzu, czy jak reagują, wszystko i tak dalej. I no to zmienia troszeczkę zasady już gry, bo to naprawdę to jest podczas jazdy, czyli jedzie spokojnie, jedzie fajnie wybiera i tak dalej, jedzie pełnym wiksą, no to wtedy komputer wie, co ma robić i tak dalej, więc to robi robotę. Live shocki miałem do czynienia w Can-Amie Mavericku RC. Wiem, że to działa, naprawdę petardo to działa, dlatego w wielu rajdach jest to zakazane, ale do użytku takiego to jest no, must have tak naprawdę, nie warto do tego dopłacić. Słuchajcie, jeśli chodzi o skok zawieszenia, to skok zawieszenia mamy około między 59 a 61 cm, czyli ponad pół metra skoku zawieszenia, to jest przepaść. To jest po prostu, słuchajcie, przepaść. To jest przepaść. I teraz tak, słuchajcie. No jest to konkretny sprzęt? No jest to konkretny sprzęt. I teraz tak. To nie jest turbo. Bo Supercharger, że się nie mylili. Supercharger to nie jest turbo. Turbo to jest turbo, kompresor to jest kompresor. Turbo jest zamontowany na układzie wydechowym, napędzają go spaliny i mamy tak zwanego turbolaga. Często właśnie czym większa turbina, tym większy turbolag, ale fajnie doładowuje i tak dalej. A w kompresorze nie mamy turbolaga, ponieważ jest podłączony pod wał. No pośrednictwem jakiejś tej przekładni, żeby przełożyć to. I to zupełnie inna, czyli wiadomo, no, podłączone pod wał, no to zabiera moc, ale dzięki temu mamy idealny przyrost mocy, więc to zmienia postać rzeczy. Słuchajcie, cała technologia jest oparta na Kawasaki Ninja H2, ale tak jak powiedziałem wam, dostosowali do offroadu, więc po prostu widzieli, co robią. No kurde, Japończycy mają łeb. Po prostu, żeby zamontować go do naszych sprzętów, właśnie do TV-ki, to musi odwrócić po prostu wirniki. Po prostu wirnik odwrócili odwrotnie, no bo jest z tyłu umiejscowiony, nie z przodu, więc troszeczkę to inaczej porobili. Z ciekawostek to jeszcze, nawet chyba jeśli, no komputer nawet steruje blow-offem. Nie wiem, czy wiecie, co jest blow-off, czyli ten zawór upustowy z kompresora, czy z turbo, kiedy po prostu jak zamykamy, puszczamy gaz, to ma kiedy upuścić, to tam jest zrobione to, że komputer tym steruje, żeby odpowiednio nam utrzymywać te ciśnienie, żeby po prostu nie było, że za szybko lub źle jest wyregulowane, lub coś się dzieje z tym. Rewelacja, po prostu fajnie opatentowane, fajne rzeczy, moim zdaniem Coś, czego nie było. Naprawdę coś, czego nie było. Jest to, słuchajcie, tak jakby nie patrzeć, jest to w tej chwili największa nowość w UTV-kach od lat. Pierwszy taki jest to projekt, dość, że z kanapą z tyłu na 3 osoby plus 2 osoby, czyli 5 osób, no to jeszcze kompresor, więc technologicznie, ciekawostkowo poszli na pewno grubo. No i do tego jest to najmocniejszy w tej chwili pojazd, no bo mamy 250 koni, zamiast, tak jak w Can-Amie mamy 240, czy w Polarisie 225, więc tu mamy naprawdę dużo mocy i to jeszcze dostępnej od razu pod butem, bez czekania, bez niczego. Słuchajcie, jeśli chodzi o CVT mamy tam, nie mamy tam skrzyni bezstopniowej, nie mamy skrzyni normalnej, tam automatu siedmiobiegowego czy cokolwiek, tylko jest normalne CVT. Trochę się martwię o to, czy to po prostu wytrzyma, to przeniesie, bo to niestety 250 koni dużo momentu. No ale mi się wydaje, że oni sobie jakoś to poradzą. Odpowiedni, wiadomo, pasek, odpowiednie chłodzenie, wszystko i na pewno to nie działać. Mi się wydaje, że no, przemyśleli to na pewno dobrze, nie? Słuchajcie, no, czy będzie to dostępne w Europie? No jeszcze w Europie nie ma. No w Stanach już się pojawiają u dealerów, właśnie bo od sierpnia są już od razu dostawy, więc jak zaprezentowali, to od razu ruszają pełne dostawy. Więc no, tam będzie się działo. Teraz tak, słuchajcie, no, czy to się będzie sprzedawać w Polsce? Nie. Czy będą na to chętni na to w Polsce? Nie. W Europie? Nie. To jest Ameryka, pod Amerykę. 4 osoby, czy tam 5 osób, to jest pod Amerykę typowo. My nie mamy tego, co mają w Ameryce, czyli parków, gdzie mogą po prostu sobie ujeżdżać, bawić się, jeździć, gdzie mają po prostu, zależy od szerokości, bawią się po prostu, wjeżdżają, płacą tam groszki, groszowe sprawy, wjeżdżają, bawią się cały tydzień lub cały weekend. No u nas tego nie ma, u nas wszędzie jest zakazy, nakazy, a nawet jak gdzieś jedziesz, to i tak wszyscy dzwonią, więc no, u nas to nie ma racji bytu. No chyba że pod jakieś wyprawy tak naprawdę, żeby wziąć całą rodzinkę, wziąć, spakować sprzęt i na przykład wysłać na Maroko, jedziemy na Maroko, nie wiem, Algerię czy inne jakieś kraje. To okej, jak najbardziej, ale do pojeżdżenia po Polsce? Nie, to się nie sprawdzi. Wersja dwuosobowa? To już tak, bo po szutrach coś tam polatasz i tak dalej. Czteroosobowy, niestety długość, no robi swoje. Słuchajcie, no druga sprawa, jak taką tonę gdzieś tam w błocie gdzieś to utopicie, to też trzeba też wyciągnąć, to nie będzie takie proste wyciągnięcie takiego sprzętu, bo to jednak tona. To nie jest skład, który waży tam 400-500 kg, który łatwo wyciągniecie, pociągniecie z kolegami tyle. Więc no, moim zdaniem w Polsce to będzie ciężko. Czy chciałbym tym pojeździć? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo na pewno to będzie wymiatać. Będzie to wymiatać grubo. Ale czy chciałbym to mieć? W pięcioosobowej wersji? Nie. Broń Boże. Broń Boże, nie. Nie na nasze tereny. Ja nadal i tak czekam za CFMoto Z10, bo ze względu też na cenę.
Bo nie ma co ukrywać, 200 ten sprzęt będzie kosztował w Polsce jakieś 240-250 tysięcy. A CFK liczy około 100 tysięcy, więc ja wolę mieć za 100 tysięcy i też mieć troszeczkę mniejszy ten pojazd, żeby po prostu się wszędzie mieścić. I dla mnie to jest też ważne, żeby po prostu no, przy naszych miejscach, gdzie możemy jeździć, się mieścić i to jest ważne. Ale czy to jest fajnie, że coś takiego zrobili? Oczywiście, że tak, bo ruszyło się coś nowego, zrobili coś po prostu, następny jakiś level. No słuchajcie, kompresor, no psz, petarda. To jak to zrobili? Petarda. To jak technologicznie po tego podeszli? No petarda, naprawdę. Ja jestem pod mega wrażeniem technologii zastosowanej w tym pojeździe. Wnętrze, jak to zrobi, te bardzo ładne wnętrze, że poszli od razu w Garmina. No słuchajcie, naprawdę pełen szacun i ja się cieszę, że taki dinozaur jak po prostu Kawasaki potrafiło się obudzić z letargu, wstać po prostu z wyra i nagle po prostu zacząć po prostu robić jakieś pojazdy, które po prostu wcześniej nie robili, bo robili po prostu wolnosące, które tak naprawdę już nikt nie kupował, no bo wiadomo, konkurencja jest duża i było co innego dobrego, żeby kupić, a teraz ludzie przyjdą po to, moim zdaniem przyjdą, szczególnie w Stanach. No co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. No i co, kupilibyście takie? Pewnie w Stanach byście byli. Co, dajcie znać w komentarzach i trzymajcie się. Cześć!